Trump, Zełenski i Moskwa. Wyciek, który poruszył świat. W ostatnich dniach świat obiegła sensacyjna informacja. Donald Trump, prezydent USA, miał rzekomo namawiał prezydenta Ukrainy, Wołodymira Zełenskiego, do rozważenia ataku na Moskwę. Źródłem tych doniesień jest nieoficjalny wyciek dokumentów z NATO, który, choć niepotwierdzony, wzbudził ogromne emocje w kręgach międzynarodowych. Jeśli informacje te są prawdziwe, mamy do czynienia nie tylko z eskalacją retoryki wojennej, ale i z próbą wpływu na globalną strategię bezpieczeństwa. W oczach opinii publicznej Trump raz jeszcze jawi się jako polityk skłonny do radykalnych posunięć, niezależnie od ryzyka międzynarodowego konfliktu. Sprawa, choć owiana tajemnicą, zmusza do refleksji. Ile z dzisiejszej polityki to teatr dla wyborców, a ile realna gra, której stawką jest pokój lub wojna. Autor Emil Markowski. Trump.